Uwaga, ten skin powrócił po 370 dniach do Fortnite i każdy gracz może go dzisiaj kupić i róbcie to szybko, bo nie wiadomo, jak długo będzie Fortnite. Ale na początek łapka w górę, subik, wbijamy 100 tysięcy subów i oczywiście kodzik SayKamstar w sklepie, jak będziesz kupował coś w nowym sklepie albo z nowego karnetu bojowego, który już niedługo wejdzie do gry. Konkurs na Paysafe Card oczywiście w opisie, a my lecimy z tematem, zaczniemy sobie od dołu i cały sklep Marvela dalej znajduje się w grze. Wszystkie przedmioty wraz z pakietem, które były ostatnio Marvelowe, możecie dalej kupić i szybko sobie je kupujcie, dlatego że Marvel może już niedługo zniknąć, bo seria skinów ikon youtuberów była tylko jeden dzień i nie wiadomo, jak długo Marvel jeszcze pozostanie, a teraz kończymy sezon, więc możliwe, że on zaraz cały również zniknie. Wyżej mamy kolejne rzeczy, takie jak właśnie na przykład Creed, czyli ten skin dalej został w serii ikon i możemy go jeszcze kupić i to jest taka sama sytuacja jak z Marvelem. Mamy jeszcze pakiet z levelami i ten pakiet zawiera 28 leveli i oczywiście wszystkie przedmioty. Do tego mamy dzisiaj w dzisiejszym sklepie złotego burgerka, który był kiedyś tylko za kody do kupienia, emotkę kosiarki, która jest giga ciekawa, do tego malowanie do broni, do tego mamy jeszcze kolejne kilofy. Następnie mamy dwa skiny, czyli Pana Ziemię, który jest giga dziwny, no i mamy jeszcze Stiga z rozdziału drugiego, ale spokojnie wyżej mamy nieco lepsze skiny, bo tutaj znajdziemy ziomeczka Dominion, czyli oczywiście tego pana Demona i do tego Malicę, która jest giga fajnym i niedocenionym skinem i możecie sobie ją dzisiaj kupić, jest ona fajna, spocona i do tego mamy jeszcze cały zestawik, czyli lotnie, no i oczywiście dwa kilofy i ten kilof jest giga zarąbisty, także polecam, bo sam go mam. No i do tego jeszcze malowanie do broni, wyżej mamy kolejną zakładkę i jest to skin metaliczny jakiej były w Fortnite spocone, teraz oczywiście mniej gracz już nimi gra, ale też są one dosyć ciekawe i możecie sobie je kupić właśnie z całym zestawikiem. A do tego mamy jeszcze takiego ziomeczka, czyli Mario, czyli ziomek typowo wakacyjny, jak tutaj widzicie już wakacyjny vibik i też skin kosztuje 1200 fałolców i można go kupić z kilowkiem, więc ciekawa propozycja. Wyżej mamy skina, który wszedł wczoraj do gry, czyli bagienny rycerz, który jest dosyć dziwnym skinem i dajcie w komentarzach znać, co o nim sądzicie, bo on jest mega dziwny, ale to nie wszystko, bo dalej mamy jeszcze takiego ziomeczka, też za 800 fałdolców, czyli w sumie kiedyś stary NPC z Fortnite'a. Do tego mamy jeszcze kilof, który wygląda następująco, no i do tego mamy jeszcze specjalną lotnię, która nie jest może najciekawszą lotnią, ale mamy jeszcze takiego jednego ziomeczka, archetypa, który był kiedyś mega podobny do tego specjalnego stylu, no właśnie z konsoli, gdzie można było go zdobyć za kody. I wyżej mamy ten mega OG skinek, którego dawno nie było, jest to Horizon Zero Dawn, czyli oczywiście Aloy, która jest giga mocna i polecam wam ją kupić, bo nie było jej 370 dni i to jest ten skin, o którym ostatnio mówiłem na materiale i zawiera on oczywiście tego skina, zawiera on taką gigalotnię, którą też mega polecam, jest fajna, zarąbisty kilof, który jest 10 na 10 i warto go kupić z kodem SayKamstar, bo naprawdę jest mega fajny. I do tego mamy jeszcze specjalną emotkę od Aloy, która jest mega fajna i to jest właśnie ten zestaw serii Legend Gamingu, który został zaktualizowany i możliwe, że niedługo również powróci jeszcze Resident Evil, też serii Legend Gamingu, a następnie możliwe, że Lewiatan, no bo takie są obecnie przecieki i teoria, że jeśli ten pakiet został zaktualizowany po 370 dniach i wrócił do Fortnite'a, to możecie właśnie również spodziewać się Lewiatana, przynajmniej tak sugerują inni leakerzy. Jeśli coś kupujesz, kodzik SayKamstar w sklepie, subik, łapeczkę w górę i dzisiaj robimy mega live'a i odcinek z informacją o nowym sezonie, także śledźcie kanał i zapisz się szybko do konkursu. Trzymajcie się, siema!